Dzień doberek. Proponuję Wam dzisiaj lekturę i Ewangelii, i pierwszego czytania, dlatego że jakoś one dla mnie się łączą, mają jakąś wspólną nutkę. W pierwszym czytaniu mamy ten moment, kiedy już po śmierci Józefa Egipskiego, pamiętacie, Józef sprowadził całą swoją rodzinę do Egiptu, żeby było im dobrze, żeby nie pomarli z głodu. I tam jest taki moment dzisiaj, kiedy czytamy, że zmienił się faraon, nie ma już Józefa, zmieniły się okoliczności, zmieniła się polityka, Izraelici się rozrastali i nagle ten nowy faraon, kolejny, postanawia uprzykrzyć życie Izraelitom. Totalnie wszystko się zmienia. O 180 stopni. Było dobrze, zaczyna być źle. Pan Jezus dzisiaj mówi bardzo smutne rzeczy, mówi o prześladowaniu, mówi o tym, że będziemy biczowani i tak dalej. I ta Ewangelia dzisiejsza kończy się w ogóle takim zdaniem, że Pan Jezus, skończywszy swoje nauki, poszedł głosić Ewangelię gdzieś indziej. I te dwa teksty bardzo mi się łączą z moimi smutnymi, źle, z moimi radosnymi rocznicami, bo wczoraj i przedwczoraj obchodziłem swoją szóstą rocznicę zostania przełożonym i proboszczem w Opolu. Można powiedzieć, że kadencje zostały skończone w tych dniach. Oczywiście skończyły się wcześniej, ale jakby miało trwać 6 lat, taki był plan. I tak nałożyło mi się te wydarzenia z mojego życia, z tymi czytaniami i z tym klimatem w tych czytaniach, jakby pokazując mi, że bardzo różne rzeczy, które wydają się przez jakiś czas dobre, szybko mogą się zmienić. Że okoliczności naszego życia tak dramatycznie bardzo często szybko przebiegają, że człowiek nawet nie jest w stanie czasami zreflektować nad tym, co się tak do końca dzieje, jakie to ma skutki w jego życiu, jakie to może mieć skutki, jakie będzie miało w przyszłości. Po prostu się to dzieje i trzeba się w tym wszystkim odnaleźć. I <clears throat> jeszcze jedna rzecz z tych czytań, która bardzo, a szczególnie w Ewangelii z tą końcówką, którą zaznaczyłem, mi się kojarzy, to jest takie coś, co ja sobie nazywam, że i tak w życiu będziesz sam. To znaczy, że przychodzi taki moment, w którym właśnie coś musisz skończyć, coś się zmienia, idziesz w inne miejsce. Ostatecznie, nawet jeśli otaczają cię ludzie, dobrzy ludzie, ludzie, którzy ci dobrze życzą, gdzieś mają też swoje historie, swoje życie, w związku z tym zostajesz sam. Zostajesz ostatecznie sam. I teraz to jest bardzo trudna szkoła życia, to znaczy, żeby umieć tę samotność przeżyć dobrze, to znaczy, żeby ona nie była dla mnie destrukcyjna, nie była samotnością, która wciągnie mnie w jakiś taki wir czarnego myślenia, wir takiego myślenia, że nie wiem, moje życie przestało mieć wartość i tak dalej. To jest coś, co chyba każdy człowiek jakoś przeżywa, bardziej lub mniej, bo to będzie zależało od naszego charakteru, od tego, w jakich okolicznościach żyjemy, od wielu rzeczy, ale jakby doświadczenie, wydaje mi się, różni się tylko u nas intensywnością, ale doświadczenie mamy wszyscy podobne. I myślę, że jakby warto z tego tekstu wziąć właśnie takie przyczynki do pomyślenia, jak to w moim życiu jest z tą zmiennością, jak sobie z tą zmiennością radzę, że coś, co na początku wydaje się dobre, potem nagle staje się czymś, co jest źródłem cierpienia, a potem właśnie z tą kwestią samotności, że ostatecznie, i to jest też coś fajnego w tym takim trudnym doświadczeniu, że ostatecznie za swoje życie biorę odpowiedzialność i to ja swoje życie przeżywam i oczywiście inni, okoliczności mogą mi pomóc w tym, żeby było łatwiej, żeby było nawet przyjemniej, żeby była większa satysfakcja z tego życia, ale ostatecznie to ja zbieram swoje manele i idę gdzieś indziej. Ostatecznie to ja idę w inne miejsce. I pamiętacie, wczoraj przy Ewangelii o siewcy mówiłem o tym, że bardzo ważna jest cierpliwość wobec siebie, że proces czasami wychodzenia z trudnych sytuacji jest długotrwały. Nawet jeśli ludzie naokoło ci będą mówić: gościu, już dawno powinieneś przestać o tym myśleć, dawno powinieneś zamknąć ten temat, dawno powinieneś sobie z tym poradzić. Myślę tutaj choćby nawet o tej mojej opolskiej przygodzie. To warto być człowiekiem cierpliwym wobec siebie i szanować swoje tempo. To znaczy, że nie żyjesz po to, żeby inni byli zadowoleni, tylko żyjesz po to, żeby swoje życie przeżyć dobrze. To jest zasadnicza różnica. I to się będzie wielu ludziom nie podobało, to jak przeżywasz różne rzeczy, jak próbujesz o nich nie zapominać, jak je wspominasz, bo to jest twoje. W moim życiu przez te ostatnie 3 lata tak było, że z jednej strony byli ludzie, którzy bardzo mnie wspierali w tym trudnym moim doświadczeniu, ale byli też tacy, którzy próbowali mi powiedzieć dość, to znaczy już o tym nie mów, przestań o tym mówić, albo wręcz podważając jakby moją osobę, to znaczy, że pokazując, że jestem niedojrzały, że jestem, nie wiem, nieuporządkowany, że przywiązany do stołka i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Bo historia była taka, że ja nigdy nie chciałem być ani przełożonym, ani proboszczem. To był proces takiego długiego, nie wiem jak to powiedzieć, rozeznawania, chociaż nie lubię tego słowa, bo ono jest bardzo nadużywane w kościele, ale długi proces, naprawdę. On trwał długi czas Więc to nie było tak, że ja czegoś chciałem. Tak? To była raczej z mojej strony taka zgoda na coś, co wiedziałem, że będzie dla mnie trudne, do czego się chyba raczej nie nadaje. W związku z tym jakby nie chciałem tych decyzji. To nie było coś, co byłoby moim pragnieniem. Naprawdę, nigdy takiego pragnienia nie miałem. Stało się, bo tak się stało. Dlatego tym bardziej jakby potrzebuję dużo czasu i jakby się tego też uczę, że potrzebuję cierpliwości wobec samego siebie, żeby no, pozamykać ten temat, ale go zamknąć nie na zasadzie takiej, że ktoś mi każe albo kogoś to w końcu wkurza, tylko że ja wiem, że coś się zamyka. I dlatego jakby do tego wracam, że trudne doświadczenia, one mogą mnie uczyć, ale nie muszą automatycznie. To nie jest tak, że nie wiem, zachoruje człowiek i nagle nie wiem, uczy się czegoś nowego. Wcale tak nie musi być. Choroba może być bardzo upadlająca, może być czymś, czy trudne doświadczenie może być czymś, co upadla człowieka, wcale go nie uczy niczego. To dopiero człowiek ma taką władzę nad swoim życiem i nad sposobem przeżywania tego życia, że może coś z tego wyciągnąć dobrego. Więc bardzo bym się bał tego, żeby automatycznie komuś coś narzucać. To znaczy, że masz trudne doświadczenie, w związku z tym Bóg cię czegoś uczy albo życie cię czegoś uczy i ty powinieneś takie pokorne ciele po prostu wszystko przyjmować po to, żeby cię nauczyło. No nie, to tak nie działa. Nawet te historie z pierwszego czytania, które czytamy w ostatnich tygodniach, Abraham, Izaak, Jakub, jego synowie, Józef i tak dalej. Zobaczcie, one są spisywane długie lata po tych wydarzeniach, a więc ktoś, kto jest narratorem tych wydarzeń, ktoś, kto jest autorem tych notatek, tych tekstów, jakby patrzy z perspektywy czasu i jakby interpretuje różne fakty właśnie przez pryzmat historii Izraela. Czyli jakby patrzy, jak w perspektywie Pan Bóg działał w naszym narodzie, znaczy w ich narodzie. Ale to nie jest tak, że nie wiem, Pan Bóg teraz przychodzi do, nie wiem, do Jakuba i mówi, zrobisz to, to i to i teraz ja cię nauczę tego i tego i tego, no bo tak naprawdę tracimy wolną wolę człowieka. A więc myślę, że warto jakby uważać na takie pouczanie innych, że już powinni przestać coś przeżywać, albo że powinni w taki czy inny sposób przeżywać. To też jest tutaj w hospicjum coś, czego się bardzo mocno uczę i czego uczymy się wszyscy jako zespół, czego też uczymy rodzin pacjentów, że kiedy przychodzi moment choroby, później śmierci, żałoby, to to jest bardzo indywidualna sprawa, że owszem, mamy jakieś podręczniki, mamy jakieś książki, spisane doświadczenia innych ludzi, ale nie po to, żeby teraz szablonowo przystawiać to doświadczenie kogoś wcześniej do tego, co przeżywa dany człowiek, bo każda historia jest inna. Każdy człowiek inaczej umiera, każdy człowiek inaczej choruje, inaczej reagujemy. No to wystarczy popatrzeć na siebie, tak? To znaczy, że Zobaczcie, że inaczej reagujemy, nie wiem, na głupie przeziębienie, kiedy mamy lat 15, kiedy mamy 20, kiedy mamy 47. Tak, że jakby łatwiej nam było z czegoś na przykład wychodzić, mniej nas to kosztowało, dzisiaj już jest inaczej. I tak samo jest z każdym doświadczeniem ludzkim, więc naprawdę chrześcijaństwo nie polega na tym, że wszystkich zunifikujemy do jakiejś jednej niepowtarzalnej, do jednego niepowtarzalnego sposobu przeżywania różnych rzeczy, tylko chrześcijaństwo właśnie polega wręcz na tym, że bardzo indywidualizujemy, to znaczy, że patrzymy na bardzo konkretnego człowieka, jego historię i na to, jak sobie z tą historią radzi, na ile prosi o pomoc. Prosimy, Boże, źle, wracamy do tego, co mówiłem wczoraj. Bądźmy dla siebie cierpliwi. Bądźmy dla siebie cierpliwi. Nawet jeśli twoje przeżywanie różnych trudnych spraw z przyszłości, które się ciągnie, denerwuje innych, to ty bądź dla siebie cierpliwy. Oczywiście trzeba tu zrobić rozróżnienie, że czym innym jest przeżywanie tego, a czym innym jest narzucanie swoich przeżyć innym ludziom. Tutaj oczywiście każdy ma prawo powiedzieć stop, basta, to znaczy, że nie chcę tego słuchać. Znaczy, nie chodzi mi o taką brutalność, jak teraz powiedziałem, ale jakby musimy też brać pod uwagę to, że niektórzy nie są w stanie bardzo długo z nami iść w tej drodze. I to jest to, co mówiłem o samotności, że warto czasami też zobaczyć, jak tę samotność przeżywam, choćby w trudnym doświadczeniu, co wcale nie jest takie łatwe. Dużo gadam. Tam będzie taki moment cięcia, bo coś mi się włączyło w telefonie, więc bardzo Was przepraszam, jeśli to nie wyjdzie zbyt fajnie. No to co? Dobrego dnia Wam życzę, dobrego poniedziałku. Niech Wam się dzisiaj wiedzie. Do zobaczenia.